Wczoraj podesłaliście mi urywki, jak Adamek znowu dostaje w cymbał. Tym razem na patologicznej gali Fame MMA. Ja już wam kiedyś mówiłem, do Adamka nie mam żadnego szacunku, odkąd dołączył do tej całej patologii i tym samym ją wspiera. Ktoś tam fajnie podsumował jeden z tych filmików. Adamek, byłeś kimś. Aktualnie jesteś nikim. I to właśnie do tego zmierzam. Za każdym razem po przegranej walce ten pozornie pobożny katolik mówi w ten sposób. Bogu dzięki, podkreślam, Bogu dzięki. Jestem zdrowy, mogłem wyjść do walki i znowu się pokazać. Adamek, pamiętaj, zdrowie to nie tylko fizyczne, ale i też psychiczne. A u ciebie to pierwsze, jak widać, działa jeszcze jakoś w miarę. Ale to drugie, no właśnie, <laughs> chyba szwankuje i to mocno. Adamek, nie mieszaj Boga w swoje wspieranie patologicznych, obrzydliwych gal. Ale czego można się spodziewać po człowieku, który nawet za pieniądze daje się obrażać Najmanowi, siedzi jak kołek na konferencjach tej patologii i wspiera to szambo moralne. Podsumowując, Adamek, cytując ciebie samego, pakuj się i leć do USA. Tylko Boga w to nie mieszaj. <laughs>